Zagrajmy sobie Ebra prawo, lewo, tu czaf, tu czaf, tu czaf, resztę duśmy to.
Jadę chiefem tu.
Ja tu.
Ja prawo dusza.
Zresztą nie prawo.
No to ty, Kapi, pojedź dalej, to ja zostanę bliżej.
Dobra, obojętnie.
Weźmy spróbujmy jakieś laki i snapa dać w tego Ebra. Dobra, dużo? Ja.
Cheater.
Okej, ten Ebra nic nie spotnął, zajebiście.
Drugi nas może, nie, nie może.
Nie.
Ej, bijmy się, ej, medami odbicie w dół i bijemy się to. Medami odbicie w dół i bijemy się to.
Ja ci tam skoczę do redline'a.
Dobra. Bijemy się.
Nice,
nice.
Amora!
Tego snapa.
O Boże, Eimer, kurwa.
No to ej, spróbujmy medami tutaj podbić i spróbujmy sobie połapać, bo w razie żeby tam w wodzie nic nie było, nie? Czekaj, teraz go pod go pod...
Oni pod przyjęcie grają raczej.
Ten Eber chyba do zabicia będzie. Ten
Ta.
Spróbuj sobie spikować.
Ber. Dostał, one shot jest.
Nice, nice.
Ktoś go skończy?
Medy mogę, żeby tylko zapiął. STB open?
STB, no. Ja raczej Ebra dobiję.
Ej, grajmy to, grajmy to.
No mam.
Nice, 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 nice.
Mamy dwa Ebry, ej, możemy uspokoić nawet.
Dajmy tutaj meda, dajmy tu meda. Tutaj meda, tutaj czafa i resztę rotujmy, drugą stronę zagramy.
Mają dwa chiefy w tym miejscu, tutaj, tu, tu, tu. Jeden ten, co jest na spocie, a drugi jest obok niego zaraz.
Ej, Kamyczek, wieź tu w tą wnękę, tą wnękę, poproszę.
Ej, oni rotują.
Jakiś peski na dojeździe?
No, spróbujemy.
Ja do profesora jadę z Wrześniem chyba, co?
To weźmy, odbijmy to, zagrajcie agro.
STB krosuje.
Pod kontrolkę.
Możemy STB-ka przestrzelić.
No.
Dacie respo... A, dobra.
Złapiecie
Chief.
Czafa, czafa, czafa.
Chief, chief, chief.
Czafa, czafa, nice.
Dobra, nice.
Jeszcze dam.
Dobra, ja podjadę bliżej.
Dobra, rozerwało go.
Możemy sobie wszystko zająć teraz.
Ta, odbijamy sobie drugą stronę.
Leo ma spota?
Weź Aliancik, cofaj.
Co?
I Steve też.
Czekaj, czekaj.
No, peskę?
Spotujemy...
Z Kapim pojedziemy zamek.
Spotujemy tę rotację? Na 100%? No i git, dobra. Nice, nice, kozak. Jest Leo, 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 Leo.
Emil, cofnij chyba, bo nie umiem puszować.
Wjeżdżają.
Ej,
No to niech wjeżdżają, oni mogą wjeżdżać.
Oni duszą w dół.
Okej, to krosujemy sobie to.
Chief jest na open, Chief jest na open.
Starają się.
<laughs> O kurde.
Proszę być toksyczny.
No nie.
Tak właśnie, family friendly content.
No ta, stream on. Nie no, ja sobie to wytnę, easy. Możecie, może...
Stream nie on. Płaćmy
My możemy iść.
No tak.
Jeżeli oczywiście wyrazicie zgodę.
Dożynki.
Oczywiście, że tak.
Oj tak, jak najbardziej.
No i super, to dziena.
Dobiję to 9-7.
Chief KD. Ej kurde, ja nie mam boosta do HP. Dopiero teraz zobaczyłem.
No też
w sumie.
No bo randomy grałem. Cicho tam.
No.
No.
Duży mózg.
Ale Ebra odholowałem, to się liczy.
Ktoś tego leoparda zabija?
Ja dam peskę.
Profesory tu mam, Boży zestaw na Chieftaina.
Ja go ramuję.
Boży zestaw. HP turbo.
HP turbo.
Ale to jest CWK-owy.
Gogu 6-9 mnie dusi. Na gąsce.
To 69 numer buta.
Świecę tutaj pojazdy.
No, daj, z byka nie wjechałeś.
Chciałem, ale nie trafiłem.
Dobra, kończę go. No za morakiem.
Musimy?
No i nie zrobię, no nie zrobię damage'a, ale słabo.
Dobra, git.
Kurde, chce mi...
Emil, boi się.
Nie, Amoraka mam i moje przeładowanie ma 17 sekund, także...
No to
Ty nie dasz rady?
Pestek nie widzę.
Z byka. Mówię, że randomowy zawodnik.
I go grzała tutaj, CS, stąd sobie zróbcie snajper w to, medy ten cooldown, dwa mebrami zjedźcie w dół albo jeden, po prostu dajcie spota na to, drugim sobie graj kontrolkę lewej strony, trzecim kontrolkę lewej strony.
Ja gram lewo.
Może czasami do jamy.
Nie.
Dave dodany do ignorowanych.
A to nie byłem?
Dave.
Myślałem, że wcześniej byłem, dobra.
Chcesz jakieś w tym wale, czy nie?
No po tej stream snajpie.
Nie, możemy też do jamy przyjechać, może też do jamy wjechać. Ogólnie gramy sobie bardziej bliżej prawej, nie?
Mam dwa ebry u siebie mam, nie mogę grać. Ej, Arta!
Okej.
Dałem ci jedną, dobra.
Dobra, Cofnijmy tu czafa i...
No, ja też dałem jedną.
Dobra, chuj, cofnijmy sobie Ta, zagramy...
Cofam się. Sami rozciągniemy las tylko.
Rozciągnijmy sobie to, na po prostu na ryj i badawcy gramy.
Ja chyba,
Ej, damy tu jeszcze przyjechać czafem i żeby tutaj jeszcze go jakoś spłacić?
A,
Będziecie mnie osłaniać z mida, to podjadę CS-em tutaj pod ryj, pod tory.
On dostanie spota na krosie tutaj, nie da rady.
A na co to wodę jakbyś wjechał? Żeby to jeszcze sobie
No mogę jakoś, ale obawiam się, że tam już są te dwa ebry. No dobra, jadę.
Nie, cofaj.
Ej, Luzak, podjechał CS-em tutaj agro pod tory, żeby...
Agro
No ta, możecie.
CS?
Nie, jeden pojadę, osłaniajcie mnie.
Okej, gramy sobie jakąś kontrolę.
A co jakbyście tego CS-a spikowali na szybko? Bo dałoby radę w sumie.
Możemy.
Dave spota dostaniesz.
Będę świecił te czołgi tutaj.
Leopard,
No jest healing.
Emil wariat, weźcie te budynki rozwalcie obok siebie, te na szaro.
Jest Chief, jeden. O, 140, patrzcie, wszystko mam.
I na te czafy będę ci. Ebrem już nie musisz ten.
No, tylko chciałem zobaczyć, czy tutaj są. No i są.
W sensie kono.
A. Ja mogę sobie wziąć tę stronę i to.
Tą mniejszą chatę.
Ej, ten czaf jest za ten czaf jest za.
Ej, nie, przecież ja Ebrem mogę podjechać teraz w ten sposób i zaraz tego leoparda na chwilę spotnę.
No.
Ej, ten czas na permie jest? Ignek?
Tak, no.
O, Leo, Leo, Leo.
CS-em.
Tego Losia z heala wypadałoby rozwalić i wtedy by.
Ja możemy na muszę siąść na nas. Nice, jeszcze dwie pestki?
Oj tak, widzowie, oj tak, widzowie.
Dobra, zaraz spróbuję znaleźć art albo cokolwiek innego. O kurde, nie, nie.
BR.
I prawie przeskoczyłem na drugą stronę.
Pikuję, Leo, na spocie, na spocie, na spocie.
Kurde, ale jest kiepsko.
A to jest tutaj w tym. Tu. Bo jej nie spotnąłem nawet, ona jest bardziej w tym.
No, dobra. Emil, nie cofaj, nie cofaj. Ojej, oj. Ej, Emil, go heki te czapy. Hekami.
Git.
Ignac jej wali na łeb. Ej, ten leopard
Leopard się świeci cały czas.
No ta, no ja Leoparda cały czas spotuję. Mówiłem, że będę go spotował, ale.
Go,
Profesorze, weź wskocz za mnie do jamy, ja sobie pójdę tutaj.
Ej, Grzeo, bo on bokiem.
Dobra.
Możesz montować?
Przecież oni tutaj pod torami
No właśnie,
tak dojadę, Luzek?
pikują cały czas. W sensie dają
No
raz.
peski. Ale to są takie
A, daj,
CS-em tak dojechać?
niereliable, więc możemy to zrobić.
Weźcie tym czapem podejdźcie sobie, tym czapem podejdź sobie tutaj i sobie strzel w to.
No tak, ja właśnie tak jadę, właśnie jadę.
Bo nie mają tutaj, tu mają medy też, one mogą to bez spodu cofnąć, czy nie?
Tak.
Tak, stamtąd mogą, stamtąd mogą. Jest Leo po raz kolejny na górce.
Nice, Grzeo.
Dobra, jadę się do ciebie, Rysiek.
No chodź, bo ty tu będziesz mógł kontrolować, ja tak EBR-em to nic nie robię, tylko spotuję.
Już jadę.
Ja prawie przeskoczyłem na drugą stronę, bo źle podjechałem.
Rysiek, albo Rysiek dawaj, zanim się
HP, HP tracimy.
Bardzo.
Dobra, teamami go w tam, to i musimy w wodę wjechać. Potem Rysiek, musicie trzema ebrami się robi damage to.
Może Leopard dostanie.
Medami cię to i trzema ebrami się grać tam pod damage.
Trak, trak, Popraw mu luzek.
140 na górce?
Spróbuję. Ja przejdę pancerza.
Ignac, weź artą tego pajaca.
Musimy, Emil jakoś agro i musimy tego tamtego C. I trzema ebrami pod damage, pod damage, pod damage.
On jest zamknięty, on was nie spotnie.
Po prostu wiecie pod damage.
Spotnij go.
Kapa nikt nie wiedź.
Ebr, ebr.
No, spotnął wszystko.
Ej, tylko przód, okej, okej. Emil tego, Emil tego.
Się wlać w niego.
Tego 1000, tego 1000.
Wlewam się medami?
Tak, tak.
Arta.
Wiecie, i ebrami pod damage.
Ebry stamtąd KD.
Ej, to jest, ty wierzy, Emil.
KD szof.
I wodę, i wodę, i wodę musicie wodę.
Leopard.
To 140 będzie pikać, to chiefami dajcie w nią.
Jest okej.
Ej, Ignac Leoparda.
140
Będą jechać.
140 open na healu.
Ja zaraz górkę będę spotował.
Martę.
Nice.
Ten chief się obrócił na nas.
Ty, bo CS. Halo, wrzesień.
Jadę, jadę.
Ej,
Leo KD.
Ja mam
Są czołgi na górce.
Na chwilę.
Dasz mu jedną, to może przeżyje.
Dam.
Leo one shot.
Ebr, Ebr, Ebr. Na spocie, stoi w
STW przyjedzie, to możemy się wjechać w to.
Ej, możecie tym trzeba wjechać tego czapa, nie?
Nice.
Możecie się przedać. Dobra, Emilio ma HP, dobra, nevermind.
A, nie polosował mi webra. Sorry.
Wjeżdżamy, dawajcie.
Kurde.
Czaf pikuje?
Tam widzę. Przecież nie, Adam przyjadę sobie podejdę.
Ale jakieś takie niecodzienne taktyki grają.
Tak, gadaj.
Dobra.
To jest potwierdzone info.
Dobra, lejesz się?
Tak. Albo nie, nie leję się.
Chodź, dobra. O. Stankuję, spróbuję stankować. Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę.
Wrzesieńka do bicia.
Kończę.
O.
Nie kończę. Bo nie lata.
No i git.
Nice.
Berga może będą mieć.
O. No. I teraz dobra bitewka. A nie jakiś chieftain śmierdzący, co?
Dawajcie dwa ebry w to, jeden ebr góra, met, CS, tu w dół, czafy sobie gracie górę.
Imo jechanie tu ebrem jest takie średnie, bo zazwyczaj może, znaczy inaczej, może być tak, że oni też skrócą i eber często może zero spaść.
Ja bym jednym jechał na górę, żeby jak ten pikuje,
No ta, ale Nie, nie, grajcie, bo ten ebr wypycha tego ebra i on jest nie spod tego i
No, no. No. Dobra. Okej. Czaję, czaję. Ja tu spróbuję też zagrać agresywnie, żeby wypchnąć.
Ta. No i git.
O. Petów.
Możecie ich tam porobić w sumie. Trzeciego nie ma tutaj. Ja skróciłem i to tak. Dobra, jest. A, to są medy. Macie przestrzał na medy. Nie wiem, spróbuję zrobić jeszcze więcej spota.
Możemy ich
Jest, jest, jest. No, no, no.
Teraz trzeba mi się agro, musicie grać agro.
Wy możecie te medy strzelać.
Dajmy perma jednego.
Ej, trzeba leć się, trzeba mi się lecieć, musicie trzeba lać. Musicie trzeba lać. Trzeba się lać. Lejcie się Czafy.
Eber one shot.
Emil, go, go, go.
Eber minus.
Tego full metala?
Ej.
400.
My zaraz,
Skończysz za 3 sekundy full metala. Nice, nice.
My zaraz medy stracimy. Nice.
Teraz zaczynamy to 907.
Jest okej.
A 907.
I w dół, musicie pod to, pod to, pod to, pod to, pod to, żeby was...
907.
Nice, nice.
Jest git, jest git.
Szafa, ucieka.
700 czaf? Dwie pestki?
700, ta, dam mu zaraz jedno.
Pikuję.
Kończę, kończę, kończę.
Ale trochę nie rozumiem tego, że ich Eber nie pojechał tutaj, bo ja zrobiłem 3000 spota na tym. Bo mnie nie wypchnął.
Macie spot? Macie spot?
No cóż.
Oj, za zero w bok, serio.
140 full open.
Pali się, oj tak, oj.
HP close, HP close.
Bez kitu.
Kamyczek kampi.
Ja? O.
Gdzie jest ten Eber? Ja muszę go odholować, bo mnie zdenerwował. Haj, ty jesteś.
Parkowany w rogu.
O, nie, to jest 140.
No już tutaj zaraz się wyświetli.
Ta 907 to napalona na mnie.
Na kamyczka?
Idealnie.
Ciepły kamyczek.
O, tak jak na saunie, no, fajny, fajny.
I daj Znowu lap. No i kurwa.
Musisz tak mówić o mnie.
Ratuję cię. Nie, nie ratuję.
Trzeba.
Ale wdusił w niego.
Wszyscy wiedzą? Jest to tutaj safe, tutaj chaff, chaff do imby, tu ebola, reszta eboli, tutaj 7-7, tak, w to i sami sobie zagrajcie sobie agro heala, sprawdźcie i beczkami, tyrajcie damage. Puśćcie na kały, złożysz kamyczek, weź w prawo, odbij.
To mi się krzesło telepie, to mi kot smyra. Się dziwię, czemu krzesło.
Mi od razu ci tutaj wjechać, tak?
Tu jeden niech dogrywa, jeden niech dogrywa tutaj.
Okej,
Jedź tam, Marian, do przodu, ja pojadę z prawej.
Dobra.
Jedziemy tymi ebolami.
Nie,
Weźmy tutaj i staniemy bez pota, jak będą jechać do salwa.
No ja spotuję ósemką tą imbę, więc sobie wreszcie sobie pogramy kontrolkę, zobaczymy co jeszcze Ignac pokaże. Ale stąd jakbyś piknął, to byś.
No dobra.
Dobra, git.
To jest heal chyba?
Nie wiem.
Może jakaś dzika.
Nie chcę pikować, bo...
Okej, tak żeście jeszcze mogli
Koniołki.
Tak jakby ucieka?
A to może być.
Push ósemki według mnie.
Mi się też wydaje, że to ósemka będzie.
Z okna można spotować to i to jednocześnie, jeżeli się dobrze ustawi. Heal, heal, heal.
Uciekajcie, uciekajcie. Duście, duście bolami, duście
Dusimy tego.
Nic, musicie mnie płacić, bo ja nie ucieknę.
bolami. Dobra, to beczka dać klipa i uciekajcie.
Trzy na mordo.
Powinienem zdążyć.
Nawet nie wiem, czy damy klipa tymi beczkami, raczej nie.
Ciężko, no,
Okej, to uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie.
No, trzeba uciekać.
Duś, duś.
No, uciekajcie, uciekajcie.
Nie mamy jak.
Dobra, uciekamy.
I tu ebole dajmy sobie ze dwie, jeszcze
Ja to SN rotuję już tutaj.
No ta.
My powinniśmy tymi beczkami ósemkę spuszować. Ej.
Właśnie, no
Okej.
I esetka już tu powinna być. Go.
Weź tam lepiej.
Nie mam motorka w dupie.
Jeżeli oni będą.
Musimy ten czawa zabrać, musimy ten
Jeżeli oni będą jechać na naszego kapa, to ten chief może, raczej no bo potrzebujemy coś w tym okienku już.
Okej.
O kurde.
Taki lemming train.
Zajmijmy sobie to i wjedźmy tutaj i sobie zagrajmy to zagrajmy sobie to. I dajmy 3 kap. Ale może się na noc
Tylko my nic na bazie nie mamy.
Okej, bardzo raczej ogarniamy. Bo oni są jeszcze na healu.
E3KD, 3KD, no.
Jak CS-em To na kapa zdąży, tak.
8, 7.
Musi to dogrywać, musi to dusić to. Tak fest.
Musimy to zająć.
Tak, musi dusić agro.
Repush semki, repush semki to jest.
Na.
O, dobra, złego kola dałem. Złego kola dałem.
Wiecie ten do Wiecie.
Pod mida.
Ta wiecie ile, ja mam snajper.
Dajcie tego Gogu jest do zabicia.
Weźmy, pikujmy, to
Zabijaj Steve.
Musimy wypikować 1500.
Ej, Dave, trzeba wywalić tego na mamę.
Na lot
Jeszcze 15 sekund mam.
Ja mam też 15.
Okej, się beczkami, ja was będę płacić.
Nie, jest dobrze, jest dobrze,
Kapicowa, ja będę płacić, ja będę płacić.
Rota Ebola zaraz zabiję.
Pandę możemy skipować.
Kurwa, jebany miał raka.
Kapujmy, kapujmy.
Jest okej, to na KD chyba.
No to tak.
No, KD.
Nie pikujcie z tego kapa.
Jestem debilem.
Przecież ja mam najwięcej, a już nie.
Na luz. Znaczy, inaczej, żeby sprostować.
Dave do tyłu, bo ci
To jest.
Call nie był zły, ale że ta setka tak późno pojechała, to był problem, bo tak to byśmy odbyli, bo tak to byśmy sobie beczkami tu odjechali i...
O tak, za późno, tak.
Spoko.
Bo mi z barana do.
Ajaja, niedobrze.
Zabijcie i damage is damage.
Co ty, przecież win.
No nie, cykaj.
Ej, nie, damage to się zgadza akurat.
Bo damage'a nie zrobiłem, zero.
No cap.
Proszę zjechać z bazy.
No cap, please.
No nie, no nie.
Mission, don't cap.
O, dziękuję.
O, dobrze, dobrze.
C, a tu jest czołg.
Jedź.
Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam zamiar grać natarcia w różnych klanach. Potem na przykład po natarciu tłumaczyć, co bym poprawił, co bym zrobił inaczej. Ewentualnie mogę jeszcze zrobić takie omówienie na YouTube'a. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!